Witam, witam, to Filips YT PL. Witam Was z Warszawy Centralnej dzisiaj. Czekamy na pociąg EIP do Świnoujścia oraz na pociąg lotniskowy Kolei Mazowieckich do Warszawy lotniska Chopina. No i co, cel na dziś to jakaś kolejna, jakiś rarytas bądź jakiś Vectron, coś ciekawego po prostu. No to co? Lecimy. PESA Dart z jakimś sickiem. Na centralnym pusto, nawet bardzo pusto. To odjeżdża SKMK na linii podmiejskiej. A tu tunel średnicowy. Wjeżdża Flirt, a tu Pendolino. Pendolino z Gdyni do Krakowa. A nie, to jest z Kołobrzegu. Kołobrzeg, Kraków Główny. Z naklejką 10 lat Pendolino w Polsce. Odjeżdża Pendolino do Krakowa Głównego. ED 250. O, podwójne! Dwa w jednym składzie Pendolino. Dwa dziobaczyska na pociągu EIP do Krakowa Głównego. Czyli coś fajnego jest. Sygnał dla pociągu lotniskowego. I punktualny odjazd.
Jedna jednostka do Warszawy Lotniska Chopina. A zaraz odjedzie Pendolino do Świnoujścia. Ciekawe, czy będą też dwa dziobaki w składzie. Czy tylko jeden? Jest sygnał dla Pendolino do Świnoujścia. Pendolino odjeżdża. ED 250. Tylko jedna jednostka. I znów wszędzie sygnały S1.
Nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Jedzie chyba Nałkowska.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:20.
Tak, to jest Nałkowska. IC Nałkowska.
Ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Żywiec przez stację Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Północ, Grodzisk Katowice, Sosnowiec Główny, Katowice, Bielsko-Biała Główna, Wieprz.
Lokomotywa EU160. Białystok, Wrocław Główny. Jedzie EIC Ślęża.
5,
Może będzie okleina, zaraz zobaczymy.
2, 0.
I zobaczcie, co jest. Nie ma okleiny, ale jest 003. A ja go nagrałem, jak był w okleinie Sprite'a.
Pociąg Intercity Żeromski do stacji przez stację Warszawa Zachodnia, Warszawa Służewiec, Piaseczno, Kraków
Zobaczcie. EU200 003 już bez olepy. Ale taka ciekawostka, już go kiedyś nagrałem.
Kielce, pociąg o godzinie 16.
Jedzie jakiś flirt. To jest chyba Kolberg.
Pociągu o godzinie 16:20.
Okleinę Sprite zdjęto jakoś w tym tygodniu. Okleiny już nie ma, ale lokomotywa dalej jeździ.
Pociąg Intercity Kujawiak ze stacji Chełm do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Warszawa Zachodnia.
Czekamy na odjazd Ślęży. Kolejny Griffin.
Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Kraków Główny do stacji Kołobrzeg przez stację Warszawa Wschodnia, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Sopot, Kraków Główny, Sosnowiec, Koszalin wjeżdża na tor pierwszy przy peronie drugim. Wagony o numerach 7, 6, 5 zatrzymują się w sektorze pierwszym.
To jest chyba Kujawiak z Chełmu do Bydgoszczy.
Wagony o numerach 4, 3, 2. Przyjemnej podróży.
Pociąg Intercity PKP do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Warszawa Centralna, Sochaczew, Kluczbork Główny, Wrocław, Gdańsk Gdańsk Bydgoszcz Centralna Przystanek Trzeci. Pociąg o godzinie 16:30.
Ślęża odjechała, ale jest Pendolino.
Do stacji Sopot Białystok, Planowa
Pendolino do Kołobrzegu.